Witamy w luksusowej wersji dwóch cylindrów.
Tak.
Jesteśmy w...
Trzy cylindry.
Trzech cylindrów, właśnie hello. Poza tym są tacy nasi oglądacze, którzy twierdzą, że ja mam robić zatłok.
No, no. Nie, uważam, że program jest dwa cylindry. Oczywiście mamy czasami trzy cylindry, więc dzisiaj mamy luksusową wersję dwóch cylindrów w wersji trzycylindrowej.
A czy pamiętasz takie cylindry, które były nazywane ślepakami?
Strasznie mącicie.
To jestem ślepakiem.
Nie. Co to jest cylinder ślepak?
Ślepak to jest taki cylinder, który miał, miał na stałe głowicę.
Bez świecy.
Nie przykręcałem, tylko była na stałe.
A, ty. Ale to było w dwusuwach chyba.
Nie, nie, bo chyba tak, była również była, cylinder był jedną częścią z głowicą. To był ślepak.
Ale widzisz, jak się ucieszył od razu, powiedział, jestem ślepakiem.
Ho, ho.
Hurra, jestem ślepakiem, więc witamy Państwa bardzo serdecznie.
Nie dość, że...
Ślepak, tłok i cylinder. O! No i tego się trzymaj. Na razie rzeczywiście będzie luksusowo, leksusowo, yy, moi drodzy, gdyż albowiem mamy samochód prosto wyjęty z japońskiej mangi. Jak spojrzycie mu w oczy, to ewidentnie widać taką japońską kreskę ostrą, bardzo specyficzną. I ja to akurat lubię, bo uważam, że jest fajny.
A ja nie.
A ty nie, <laughs> ha, bo ty jesteś italiańska historia.
A ja nie, niestety nie. Uważam, że ta morda nowa Lexusa jest słaba, ale...
No widzisz, a dla mnie tamta była nudna jak flaki z olejem. Te stare Lexusy były takie w wersji pod tytułem z twarzy podobne zupełnie do nikogo.
To prawda, tamte były Toyota, czyli żaden samochód.
A teraz? No właśnie, a teraz, panie kochany, patrzysz i myślisz sobie, o, Lexus, widzę go.
No.
A wiecie, które Lexusy były
No i to już jest jakiś plus.
To fakt.
moim zdaniem najbrzydsze?
Nie wiesz.
Te stare, duże czterysetki.
Ale mają swój wdzięk, wiesz, jakieś takie mam wrażenie zawsze, że to jest taki samochód, który był używany w szeregach jakuzy. Taki właśnie niepozorny, trochę dziwny, trochę...
No, ogląda się złych filmów.
Tak, ale to muszę się przesiąść na małą syrenkę teraz. Dzisiaj sobie wypożyczę.
Ma syrenka to też japoński?
Nie, ale za to niebrutalny. Nie ma nic wspólnego z jakuzą.
No tak.
No dobrze, teraz tak, sły- silnik słychać?
I mówi o syrence sto pięć.
Nie słychać.
Nie słychać dlaczego, gdyż jedziemy teraz na elektryce?
Tak.
Tak?
Jest to silnik w wersji pod tytułem Hybryda.
Aha.
Yy, I rzeczywiście trzeba przyznać, że kurczę, blade kto jak kto, ale tamto te hybrydy potrafią robić. Po prostu są jednak mistrzami świata.
No, część, bo to jest tak, część na prąd, część na wachę.
Część na prąd, część na wachę, ale ona chodzi, ta hybryda po prostu absolutnie w pro...
A tą w prawo.
Proszę bardzo. Jaka piękna droga. To tu cię przymknęli za jazdę M G?
To, to nie mnie, ale nas po prostu zastopowali tutaj panowie z obstawy stadionu.
Bardzo nieładnie. A ty tak spokojnie wyglądasz i tak ci dobrze z oczu patrzy. Widzisz?
Prawda?
Pewnie dlatego się wysmykujesz z takich historii. Mhm.
Ponieważ nosi okulary, to wszystko się zmienia.
Słuchajcie, powiem wam parę rzeczy i, i takich moich w sensie wrażeniowych.
Tak.
Mogę?
Proszę.
Dziękuję. Otóż niewiarygodnie podoba mi się wnętrze tego auta, abstrahując od zewnętrza w wersji anime i manga. Yy, bardzo lubię wnętrze tego samochodu, bo czego pan nie dotkniesz, jeden z panem z drugim, pan se podotyka, wszystko jest naprawdę po prostu kapitalnie wykonane.
Milutkie.
Naprawdę fantastycznie. Poza tym ma też coś takiego fajnego w klimacie.
Lexusowo.
Wiecie, co mi się podoba? Yy, podoba mi się ta czerń. O, że się tu zatrzymam nawet na chwilę. Ta czerń, która jest czernią, ona nie jest taka do końca właśnie.
Ta część fortepianową? Nie jest, ona jest półmat.
Ona jest półmat, bo ta taka świecąca strasznie wygląda jak katafalk, a ta satynka jest po prostu piękna.
Tak, ona jest satin. Satynka. Tak.
Uwaga, co mi się jeszcze podoba, temperaturka mi się podoba, że
Ale i to niby drewno też jest niezłe.
Co?
paluszkiem ją tak...
Tak, to jest fajne.
To jest cudowne. I teraz tak, mamy tryb eko, na którym jeżdżę ostatnio. Jeżdżę rzeczywiście dość spokojnie tym autem. sześć i pół litra w mieście.
Na pięćdziesiąt kilometrów.
Na sto kilometrów. sześć i pół litra w mieście. A teraz uwaga, możemy zrobić push, żeby mieć normal y, wersję. I teraz robimy ją na sport. Patrzcie na zegarek, patrzcie to, patrzcie teraz, patrzcie na zegarek, patrzcie. Sport. Sia!
Łoż, ty w obrotomierz się zamienia.
Ha! Mogę.
Cyk.
Cyk, proszę.
Teraz mamy e elektryk.
Eko. A teraz mamy pyk. Sport.
Sport.
Tada!
Czyli teraz, teraz się zrobiło normalnie.
No, a ja lubię tak, bo ja już jestem starsza pani.
A normalny silnik jest tutaj benzin czy diesel?
Benzin.
Benzin.
Benzin, proszę pana.
A duży benzin?
Benzin dwa i pół litra zdaje się, z tego co pamiętam.
Czyli, czyli pół normalnego silnika.
I do tego wszystkiego jeszcze wersja elektryczna i ona w sumie dwieście dwadzieścia trzy konie. To nie jest jakiś mega mocarz. On tam ma chyba z osiem coś do setki, więc to nie jest auto pod tytułem ścigamy się i w ogóle i nie wiadomo co robimy. To jest samochód niewiarygodnie sprawny moim zdaniem.
Wiecie, co jest dla mnie rewelacją?
Nie wiem.
No.
Sprzęt Mark Levinson.
To jest kolejny plus. Jak to gra, to po prostu zaraz wam puszczę Marilyna Mansona, to osiwiejesz, człowieku, osiwiejesz po prostu, jak to gra.
O, ratunku. Jeszcze bardziej?
Nie jest źle wcale z twoją siwizną jeszcze, przepraszam, nie przesadzaj. Jest okej.
Na brodzie mam trochę siwicy.
No.
Możesz też.
Patrz, jak chcesz ruszyć tym samochodem, to tutaj są wejścia na karty kredytowe.
Właściwie ty możesz tu wszystko.
Musisz wcisnąć złotą kartę i dopiero wtedy on czyta, czy stać cię na to, że możesz
A z tej strony, a z tej,
Ale przepraszam cię
tym samochodem jeździć.
a z tej, a z tej strony platynową.
bardzo, spalanie sześć i cztery, więc hello, to nie musisz mieć platynowej karty, tak?
No dlatego bogaci ludzie są oszczędni.
Oczywiście.
No.
Jak już wydali kupę pieniędzy na samochód, to nie chcą wydawać później na paliwo. To chyba jest normalne.
Ale to jest, wiesz co to ma, słuchajcie, to ma sens. Ja naprawdę powiem wam szczerze, że jak wsiadłam do tego Lexa, a dawno bardzo Lexusem nie jeździłam, to stwierdziłam, że jednak zdecydowanie zasadniczo hybryda, dobra hybryda, to jest wyjście z sytuacji. Po prostu, to jest bardzo dobra konfiguracja do jeżdżenia. Masz i dynamikę, i ciszę, spokój święty w samochodzie, no i spalanie sześć i pół.
A, a wiesz kiedy będzie,
No Jesus Christ, ja nie wiem, on będzie palił na, na, w trasie, to spali z piątkę.
a wiesz, a wiesz kiedy będzie pełna cisza w końcu? Jak będziesz miał hybrydę napędu na pedały z napędem na gumkę.
A w następnym programie pod Pałacem Kultury w Warszawie porozmawiamy z facetami, którzy jadą swoimi ciężarówkami z Warszawy aż na Syberię. Oj, będzie się tam trochę działo, na pewno.